Dzisiaj będzie przerażająca degustacja, jako że mamy pogańskie święto Halloween. Wypijemy pogańskie piwo z jakże polskiego browaru. Tak, Pumpkin Ale. Ostatnio zauważyłem, nie wiem, czy też Wam wpadło to w oko, że chyba jest jakiś nowy grafik <clears throat> w grupie BRJ, który opanował dobrze grafikę wektorową. No ale tak nie śmiejąc się, ktoś, kto tchnął w te etykiety trochę pomysłu. Krawatka, Bojanowo, no i oczywiście kontra. Także wszystko, co trzeba wiedzieć, mamy z przodu albo na rewersie butelki. Oryginalny, to znaczy, nie wiem, czy to będzie widać, ale to jest naprawdę krzywo. Butelka ładna, zaznaczona, że jest jak zwykle ten kapsel mi się podoba, z kapslem takim typowym dla Bojana. Etykietki, powiem tak, no mają swój klimat. Tutaj nie wiem, czy widać, tu jest dynia w tle. Fajnie byłoby, gdyby to zmieniało kolor, na przykład tak jak zrobiła grupa Żywiec, kiedy piwo jest gotowe, to tutaj dynia by się tam pojawiała. No, można byłoby taka dla młodych, no bo to piwo generalnie etykietka jest dla młodych zrobiona, byłaby to dodatkowa atrakcja. Pumpkin Ale. No niby wszystko ok, ta czcionka jest jakby przystosowana do tego święta, jest straszna, straszliwa. Na dole widzimy napis oryginalne piwo z browaru w Bojanowie. No nie wiem, skąd to piwo jest, pewnie z Bojanowa. Z Lwówka. Nie wiem. Dobra, browar Bojanowo. Przyjmijmy. Ekstrakt 13% wagowo alkoholu. Alkohol 4,5% objętościowo. Dobrze, składniki. Woda, słody jęczmienne Pale Ale, monachijski, karmelowe, przecinek, chmiel, przecinek, naturalny aromat dyniowy. Niby wszystko jest ok. Piwo filtrowane, pasteryzowane. 10 marzec 2017 rok. No dobrze. Piwo jest chłodne. Czy tu jest informacja, w jakiej temperaturze to spożywać? Nie. Dlaczego nie ma takiej informacji? Otóż dlatego, że browar ten w Bojanowie, ja do końca nie wiem, czy grupą docelową odbiorczą tego piwa jest kraft. Chyba nie.
Chyba nie. Ja to piwo kupiłem we Freshu za 3,99. We Freshu też pojawiają się nowe, nowe grafiki, oprócz tego strażackiego toporka i tak dalej. Tam nowe pomysły w etykietach widać. Ciekawe, czy piwo jest nowe. No i tak nie rozmawiając długo, zacznijmy otwierać. A gazowanie średnie, tak przynajmniej ze słuchu. No, przyprawowo jest ten aromat wyczuwalny, słuchajcie. No, skłamałbym, gdybym powiedział, że nie ma. Jest ciekawa dosyć przyprawa oparta na cynamonie. Cynamon czuć. Cynamon czuć, piernik czuć. Tak w ogóle, o. Kurczę, gdybym zamknął oczy, powiedziałbym, że to jest piwo piernikowe z Torunia. No. No pełna powaga. Może im bardziej będzie się ocieplało, tym bardziej będzie przypominało dynię. Zobaczmy. Piana, piana, zgłoś się. <laughs> Nie, no nie ma piany. Nie ma piany. Coś tu zaczyna pracować. Jakby... Moment, poczekajmy. Poczekajmy. Kurczę, piwo było nagazowane. Przynajmniej przy otwarciu kapsla, a tutaj nic. Przypomina mi to moje piwo dyniowe, to znaczy to moje piwo dyniowe było fajne, super, ważone na kanale, dopóki nie wsypałem przypraw, bo to co robiłem, gdyby ktoś chciał powtórzyć dyniowe, jeżeli nie jest za późno, to nie sypcie tych przypraw. Ponieważ jest to piwo, zrobiło się według mnie, zobaczymy co Gip powie, bo tam do depozytu trochę wrzuciłem tego piwa, ja jestem bardzo ciekawy ocen. Za mocno przyprawowe, tam przesadziłem z cynamonem i gdyby nie to, to te pestki dyni bardzo fajnie by zagrały z chmielem. A tak, dla mnie to jest cynamon z, no nie wiem nawet czy z chmielem. A tu? No jest piernik, bardzo mocny, bardzo wyraźnie gryzący w oczy, nozdrza, ściągający nam skórę z pośladków. Co to o tym piwie by powiedzieć? Powiem to, co się rzuca w oko. W oko? Tak, w oko, ale też na ogólne wrażenie. Zero gazu. To piwo jest odgazowane, a inaczej rzecz biorąc nienasycone. Coś tam się musiało zadziać nie tak.
O kurczę, tu w ogóle nie ma gazu, to jest gdzieś takie nasycenie, słuchajcie, takiej praktycznie naturalne, drożdżowe nasycenie brzeczki. Jakby w ogóle nie uszczelniono tych chociażby zbiorników, no. Nie. No przykro mi to mówić, ponieważ piwa z grupy BRJ generalnie, jeżeli zachowamy zdrowy rozsądek, czyli porównamy cenę do jakości, są ok. Moim jakby nadal piwem numer 1 z grupy BRJ jest strażackie, to żółte. To chyba nie toporek, toporek jest czerwone. To będzie to żółte, ono jest jakby ciut lżejsze ekstraktowo, 11 chyba ma ekstraktu. Póki władał tenczynkiem Piotrek, to muszę powiedzieć, że gdyby tak dalej było, to ten czynek byłby według mnie numerem 1 w całej grupie BRJ-u. Oczywiście sprzedażowo pewnie Ciechan i tak dalej jest na jedynce, tak? Ja to w pewnym sensie rozumiem. Ale jakościowo <clears throat> ten tenczynek z pierwszych piw, które były słabe, mocno podniósł jakość do tych ostatnich wypustów tego piwa marcowego. No marcowe mi podeszło. Marcowe było dobre z tenczynka. A to? Tu mamy efekt odgazowanej Pepsi lub Coca... Pepsi czy Coli. Kurczę, 100 lat nie piłem ani tego, ani tego. Ale wydaje mi się, że Coli. Ona jest taka bardziej słodka. Dobrze. Ja tego piwa nie dopiję. Praktycznie nie ma co oceniać. Ani tutaj chmielenia, ani goryczki. Znaczy, może jest, ale sama baza słodowa jest jakby nie poszła w dobrą stronę, bo ani tu, znaczy monachijski powinien wnieść jakąś śliwkę. Tutaj nie ma napisane czy jedynka, czy dwójka, co prawda. No nie ma. Karmelowe, prawdopodobnie w połączeniu z tym naturalnym aromatem dyniowym, który został przelany, bo jest tutaj go za dużo. Te naturalne aromaty mają to do siebie, że one są bardzo agresywne, bardzo, bardzo. No nie pamiętam dawkowania, 1 ml na 20 litrów? Coś takiego. Mają taką tendencję, że one są jakby bardzo wyraźne. Piwa z aromatami buchają tymi aromatami. Jeżeli są naprawdę rozsądnie dane, to osiągają świetne, świetne, że tak powiem, opinie wśród testujących ludzi, którzy myślą, że jest to chmiel, czy na przykład, czy to są aromaty jakieś inne, to inne, mango i tak dalej. Natomiast mają też do siebie, że są ulotne i po jakimś czasie, po 2-3 miesiącach, przynajmniej tak po domowych moich testach wynikło, po prostu ich nie czuć. Po prostu ich nie czuć. Ale też widać je, przynajmniej odnoszę takie wrażenie, bo i w moich domowych, i w tym tutaj widać takie jakby... To wygląda jak plama tłuszczu, ale to nie jest plama tłuszczu, to jest właśnie taki ślad po tym aromacie. Z czemu tutaj nie ma, dlaczego nie ma tutaj piany? Generalnie słody karmelowe, które tutaj zostały użyte, no powinny tą pianę jakby zbudować. Spuśćmy zasłonę milczenia. Naprawdę straszne. Tutaj się zgadzam.